10 rzeczy, których mogłeś nie wiedzieć o wieśniakach w Minecrafcie. Dzisiaj gościnnie Roxmb.
Cześć, z tej strony Rox, dzięki Angular za zaproszenie, a my teraz lecimy z ciekawostkami. Name tag nie działa na dorosłych wieśniaków, można go użyć tylko na dzieciach.
Pierwotnie mobami zamieszkującymi wioski miały być pigmeny, o których wspominałem w jednym z poprzednich odcinków. Pomyślcie na przykład, jakby pigmeny oferowały nam stejki. <laughs>
W Prima Aprilis w 2014 roku wszyscy gracze zamiast swojego skina mieli skin wieśniaka. Zostały również podmienione dźwięki, podobne do głosów osadników.
Jajo spawnujące zombie może przywołać zarażonego wieśniaka.
Osadnicy od wersji beta 1.9 Pre-Release mieli tą samą inteligencję co kurczak. Dodatkowo nad ich głowami widniały napis Testificate.
Mamy możliwość założenia wioski poprzez uzdrowienie dwóch zarażonych wieśniaków odrodzonych naturalnie.
Dzieci wieśniaków są o 50% szybsze od dorosłych.
Wieśniacy mogą wspinać się po drabinach.
Wieśniacy rozmnażają się, gdy liczba dorosłych mieszkańców wyniesie 35% liczby drzwi w wiosce.
Możliwe jest, że w budynkach zamieszkanych przez wieśniaków pojawią się grzyby. To już na tyle. Kolejne ciekawostki pojawią się po dobiciu 2500 łapek w górę pod tym filmem. Dziękuję serdecznie za oglądanie, zapraszam do playlisty, która jest podana w opisie oraz na kanał Roxa.